Gość Radia Gniezno.
Przewodnicząca podejmuje działania w sposób autokratyczny.
W naszym przekonaniu to nie jest słuszna droga.
Przeżyłem 2 tygodnie wycięte z życia.
Po godzinie 11.
Witam serdecznie, przy mikrofonie Szymon Malengowski. Połączyliśmy się telefonicznie z Arkadiuszem Konowalskim, trenerem koszykówki Miejskiego Klubu Sportowego Sklep Polski Gniezno. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Drodzy radiosłuchacze, panie trenerze, chciałbym podsumować ten sezon w wykonaniu MKK Gniezno. Nie chciałbym zaczynać od negatywnego aspektu, czyli od ostatniej porażki drużyny w Katowicach, która zakończyła wasz udział notabene w tegorocznych rozgrywkach drugiej ligi. Do tego przejdziemy później. Zacznijmy może od początku. Przenieśmy się do rundy zasadniczej. Jaka ona dla was była? Zakończyliście zmagania, przypomnę, na miejscu siódmym. Do ostatnich meczów musieliście walczyć o to, by znaleźć się w fazie play-off i to się udało, ale na przestrzeni tych 22 spotkań co się działo? Bo były wzloty i upadki.
Zdecydowanie tak. Można by tą rundę zasadniczą podzielić na dwa momenty. Pierwszy, w którym borykaliśmy się z dużymi problemami kadrowymi na początku sezonu. Nie mogliśmy wejść w dobry rytm trenowania, co przekładało się na nie najlepsze wyniki naszej drużyny. W pierwszej rundzie wygraliśmy jedynie 3 spotkania. Wiedzieliśmy jednak, że to, co robimy, zmierza w dobrym kierunku. Potrzebowaliśmy takiej stabilizacji kadrowej. To udało się nam zapewnić w drugiej rundzie, która była zdecydowanie lepsza. Potrafiliśmy zwyciężyć 7 spotkań, często z wyżej notowanymi zespołami, tym samym doprowadzając nasz zespół na 7. miejsce w tabeli, awansując do rozgrywek play-off, czyli powiedzmy do tej fazy rozgrywek, która akurat w naszej dyscyplinie z reguły jest najważniejsza i niesie tak naprawdę najwięcej emocji, bo to ta faza decyduje o późniejszych awansach do wyższych lig.
10 wygranych, 12 przegranych, w dalszym ciągu mówię o rundzie zasadniczej.
Mhm.
Korzystniejszy bilans rzecz jasna na parkiecie domowym. Czy jest pan zadowolony z tej rundy zasadniczej? Czy można było zagrać lepiej, zakończyć rozgrywki wyżej w tabeli? Czy to nie miało dla was większego znaczenia, bo najważniejsze było dostanie się do tej fazy play-off, o czym pan tutaj wspomniał, a tam wszystko i tak zaczyna się od nowa.
Na pewno chcieliśmy być wyżej. Gdzieś w takich rozmowach przedsezonowych myśleliśmy o pierwszej czwórce, która by nam dała przewagę parkietu w fazie play-off, na początku rozgrywek play-off. Nie udało nam się to. Tak jak wspomniałem, główną przyczyną były problemy z początku sezonu. Nie mogliśmy naprawdę wejść w taki rytm grania, rytm trenowania. Na pewno druga runda zagrana lepiej. Gdybyśmy na tym poziomie, co w drugiej rundzie zagrali w pierwszej rundzie, to myślę, żebyśmy ten nasz cel, czyli Zajęcie pozycji w pierwszej czwórce by nam się udało zrealizować i myślę, że pod tym kątem ten nasz sukces rundy zasadniczej uznałbym za taki połowiczny.
Faza play-off, pierwsza runda tam ze względu na 7. miejsce w tabeli, o czym mówiliśmy, skrzyżowano was z wiceliderem waszej grupy. Przypomnę, grupa A z Asseco Arką Gdynia, zespołem, który zakończył rundę zasadniczą na miejscu drugim, co sprawiło, że bądź co bądź stał się jednym z faworytów do awansu do wyższej ligi. Było wiadomo, że będzie ciężko, ale sprawiliście olbrzymią sensację, bo pokonaliście drużynę Arki w dwumeczu. Duża niespodzianka dla kibiców, dla nas dziennikarzy, a czy dla was również to był szok?
Nie mówiłbym tutaj o szoku. My znaliśmy swoją wartość drużyny i myślę, że z każdą drużyną moglibyśmy walczyć o zwycięstwo w dwumeczu. Myślę, że zespół z Arki również doceniał nas. W rundzie zasadniczej potrafiliśmy także z nimi zwyciężyć. W meczu u siebie na wyjeździe ponieśliśmy porażkę, ale to nie była jakaś porażka wysoka. Tak naprawdę 3/4 też tego spotkania były bardzo na remis. Także myślę, że dla środowiska takiego koszykarskiego wewnątrz grupy może była to niespodzianka, bo tak by wskazywała tabela, ale myślę, że przeciwnicy nie zlekceważyli nas i wiedzieli, że ten dwumecz dla nich nie będzie łatwy. My wiedzieliśmy, że play-offy rządzą się swoimi prawami, że tak naprawdę każda drużyna rozpoczyna od zera, to co było, jakie miała problemy, tak naprawdę przestaje się liczyć. Cieszę się, że wytrzymaliśmy tą próbę nerwów, że wytrzymaliśmy tą presję związaną też właśnie z problemami związanymi z koronawirusem w zespole i udało nam się kibicom i samym sobie sprawić miłą niespodziankę. Tak naprawdę drugi raz w historii naszego klubu udało nam się awansować do drugiej rundy, także gdzieś można powiedzieć, że wyrównaliśmy najlepszy swój sezon.
No właśnie, bo te problemy was dopadły zaraz po rundzie zasadniczej, tuż przed meczami play-off. Nie mogliście trenować przez okres bodajże 10 dni. Mecze wasze przesunięto praktycznie prosto z domów. Weszliście na parkiet, pokazaliście się z dobrej strony pomimo porażki w Gnieźnie, ale w rewanżu już z Arką wygraliście z taką przewagą, że właśnie awansowaliście do tej drugiej rundy play-off.
Tak, zgadza się. Po, można powiedzieć, 10 dniach bez treningu odbyliśmy jedną jednostkę treningową przygotowującą nas do spotkania pierwszego z Asseco Gdynia. No było widać po chłopakach, że nie są w rytmie meczowym, nie są w rytmie treningowym. W pierwszym spotkaniu mieliśmy dużo problemów takich właśnie kondycyjnych i myślę, że one też gdzieś w końcówce spotkania zadecydowały, że to wtedy Arka zachowała więcej zimnej krwi w końcówce spotkania i to spotkanie zwyciężyła. My już po Po dwóch dniach, kiedy graliśmy spotkanie rewanżowe, już chłopacy fizycznie wyglądali o wiele lepiej. Te pierwsze poty po kwarantannie, można powiedzieć, że były za nimi i już fizycznie wyglądaliśmy lepiej, co od razu przełożyło się na lepszą grę w drugim spotkaniu wyjazdowym.
To też zasługuje na duże uznanie, że po koronawirusie potrafiliście wrócić do gry kondycyjnie. Myśli pan, że zespół Arki mógł zlekceważyć was, a po koronawirusie to ich pokonamy, nie będą mieli siły kondycji, a tutaj jednak taki mały psikus dla Arki.
Myślę, że zespół Arki nie myślał o tym, że my mamy problemy związane z chorobą. Oni też z drobnymi takimi problemami się borykali. Taka niestety jest rzeczywistość teraz, że gdzieś te drużyny w którymś momencie sezonu każda drużyna z takim problemem, na taki problem napotkała. Także myślę, że nie lekceważyli nas pod tym kątem. Podeszli do tej rywalizacji dobrze przygotowani. Po prostu my okazaliśmy się w tym czasie w dwumeczu lepsi. Może gdzieś te problemy dały nam dodatkową taką motywację, żebyśmy udowodnili, pokazali samym sobie, jaka jest nasza wartość.
Po meczu z Arką przyszedł czas na kolejnego trudnego rywala. Drużyna AZS AWF Mickiewicz Romus Katowice. To już zespół z grupy C, który zajął we wspomnianej grupie miejsce trzecie. Tam już rywalizacja do dwóch wygranych. Pierwszy mecz na Górnym Śląsku przegrany, drugi w Gnieźnie wygrany. Przedłużyliście wówczas te swe szanse na awans do ćwierćfinału.
Zgadza się. Mecz w Katowicach, pierwsze spotkanie było bardzo wyrównane. Przegraliśmy je co prawda powyżej 10 punktami, ale tak naprawdę przez większość spotkania ten mecz był bardzo, bardzo równy. Myślę, że właśnie w tym meczu mogliśmy upatrywać największej szansy na zwycięstwo w całej serii. Wiedzieliśmy, że u siebie będziemy niebezpieczni, a w tym pierwszym spotkaniu, kiedy drużyny tak naprawdę się badały, mogliśmy pokusić się o niespodziankę na wyjeździe. W spotkaniu drugim, które rozegrało się w Gnieźnie, wykorzystaliśmy przewagę naszego parkietu. To przeciwnicy mieli za sobą daleką podróż, my byliśmy nieco bardziej wypoczęci i udało nam się zwyciężyć. Na trzeci mecz chcielibyśmy jak najszybciej o nim zapomnieć, no ale gdzieś właśnie te trudy końcówki sezonu i cały rozgrywek play-off chyba właśnie w tym spotkaniu wyszły w formie naszej drużyny. I my w przeciągu 12 dni rozegraliśmy 5 spotkań, z czego 3 z tych spotkań odbywały się po dalekiej podróży, jak byliśmy właśnie na spotkaniu w Gdyni, później w Katowicach, znowu rozgrywaliśmy mecz trzeci w Katowicach, także gdzieś jeszcze te problemy takie fizyczne na siebie się nakładały i trzeba przyznać, że w ostatnim spotkaniu zabrakło nam takiego powiedzmy siły, mocy, abyśmy mogli rywalizować jak równy równym zespołem z Katowic. Oni przejęli inicjatywę na samym początku meczu i tak naprawdę w tym spotkaniu okazali się dużo lepszym zespołem.
Właśnie miałem o to dopytać, czy powodem tej wysokiej porażki, bo tutaj nie mówiliśmy chyba o wyniku 90-48, a więc druzgocąca porażka. Pan tutaj wspomniał, że chcecie o tym meczu jak najszybciej zapomnieć. Czy właśnie głowa nie wytrzymała, czy bardziej nogi, bo ta intensywność tych spotkań meczowych, pokowidowych, te mecze były przesuwane, trzeba było rozgrywać te mecze co 3 dni, o czym też pan tutaj wspomniał, czyli jednak ta kondycja tutaj, tak by pan tutaj upatrywał.
Myślę, że to się wszystko na siebie złożyło przez problemy takie fizyczne, już może zmęczenie ostatnich dni. Źle weszliśmy w to spotkanie. Zespół z Katowic zagrał bardzo agresywnie, budował przewagę, przez to budował swoją pewność siebie, odbierając nam chęci do grania. I te aspekty najpierw fizyczne przełożyły się później na taki aspekt psychologiczny. Oni wiedzieli, że nas mają, można powiedzieć, w zębach, a my mimo tego, że bardzo chcieliśmy, nie mogliśmy im tego spotkania wyrwać z rąk i gdzieś w pewnym momencie się też ta nasza psychika, ten nasz duch taki mimo wszystko załamał. Jednak jedno spotkanie nie może przekreślać całej pracy w trakcie tego sezonu. No oczywiście to spotkanie było decydujące o awansie. Niestety po tym meczu kończymy sezon. Jednakże chcemy o tym spotkaniu może nie tyle co szybko zapomnieć, co wyciągnąć na pewno wnioski z tej całej rywalizacji w play-offach, ale żeby ono nie rzutowało na nasz wizerunek, na wizerunek całego sezonu, to spotkanie byśmy chcieli.
Trzeba też pochwalić chłopaków, no bo jakby na to nie patrzeć, nie przegraliście gładko z Katowiczanami, bo jednak jeden mecz w Gnieźnie udało się wygrać. Trzeba było rozegrać ten trzeci mecz, czyli do 2 wygranych. Myślę, że nie było aż tak źle, panie trenerze.
Potwierdzam, we wszystkich parach tej fazy play-off, tylko w naszej parze doszło do trzeciego spotkania. Pozostałe rywalizacje kończyły się z reguły pewnymi zwycięstwami 2-0 dla zespołów wyżej notowanych. My tutaj postawiliśmy, uważam, ciężkie warunki w każdym ze spotkań, przy czym jedno ze spotkań udało nam się zwyciężyć. Także na pewno pozostawiliśmy po sobie dobrą koszykówkę. Drużyna z Katowic musiała skoncentrować się, wydaje mi się, na swoje 100%, aby z nami rywalizować. Tak więc To też było nasze pierwsze zwycięstwo w historii na poziomie drugiej rundy play-off. Do tej pory w latach ubiegłych raz byliśmy na tym poziomie, dwukrotnie przegraliśmy wtedy minimalnie, co prawda, zespołem z Wałbrzycha, który później awansował na zaplecze Ekstraklasy. Tym razem udało nam się wygrać jedno spotkanie na poziomie drugiej rundy play-off. Mamy nadzieję, że już następnym razem uda nam się przejść tą rundę i rywalizować w dalszych rozgrywkach.
No i tak później do awansu, oczywiście tego Wam życzę. Podsumowując ten cały sezon w wykonaniu MKK, on chyba był dobry, panie trenerze, tak z perspektywy całości już tej rundy zasadniczej, tej rundy play-off, gdzie automatycznie trafialiście na silniejszych rywali. Chyba był to dobry sezon, panie trenerze.
Myślę, że globalnie możemy tak to ocenić, że to był dobry sezon w naszym wykonaniu. Na pewno pojedyncze spotkanie mogliśmy rozegrać lepiej, zwłaszcza z początku sezonu, gdzie przy tych problemach kiepsko rozgrywaliśmy, zwłaszcza końcówki spotkań. Jednak finalnie udało nam się awansować do takiego poziomu, gdzie tak naprawdę wyżej notowane zespoły nie dotarły. Nam się udało być w tej fazie, co nas bardzo cieszy. Mamy nadzieję, że ten sezon będzie dodatkową motywacją dla wszystkich w klubie do pracy, do tworzenia jeszcze silniejszego zespołu w roku przyszłym. Jako klub nie kończymy jeszcze sezonu, my mamy jeszcze dużo do rozegrania rozgrywek młodzieżowych, także na dosyć wysokim poziomie. Także gdzieś atmosfera w klubie cały czas jest pracy i mamy nadzieję, że ten sezon koszykarski w Gnieźnie trwać będzie jeszcze, jeszcze, jeszcze długo.
Właśnie tak się też zastanawiałem i miałem pana pytać, co dalej teraz, czy to będzie rozbrat z koszykówką aż do następnego sezonu, a tutaj pan mówi, że nie, że nie, zawodnicy są głodni gry i te mecze dalej gdzieś tam będą rozgrywane na poziomie młodzieżowym, tak jak pan tutaj wspomniał.
Tak, zgadza się. To zespół seniorski będzie miał teraz chwileczkę takiego, nazwijmy to, rozbratu, chwilę, żeby się zregenerowali, wyleczyli kontuzję, poświęcili czas swoim rodzinom, bo mimo wszystko gdzieś tam pracują zawodowo, uprawiają sport, bardzo dużo czasu poświęcają i tego czasu nie spędzają z najbliższymi. Młodsi zawodnicy, którzy też już byli członkami drużyny seniorskiej, mają przed sobą jeszcze turniej ćwierćfinałowy Mistrzostw Polski juniorów, który będzie odbywał się w Gnieźnie. Także ci młodzi zawodnicy jeszcze się przygotowują. My jako, powiedzmy, trenerzy także gdzieś będziemy się włączać w te rozgrywki młodzieżowe, żeby ta nasza młodzież mogła jak najlepiej przygotowywać się do swoich rozgrywek. A myślę, że po takim tygodniu, dwóch tygodniach odpoczynku zespół seniorski na takie treningi posezonowe, żeby utrzymać jeszcze dobrą formę i żeby to nie był taki stracony czas, także powróci do trenowania.
A jeżeli chodzi indywidualnie, jakby pan pokusił się o ocenę poszczególnych swoich zawodników, liczby, statystyki mówią, że Daniel Kotwasiński 313 punktów, średnia meczowa to 12,5 punktu, był najlepszym zawodnikiem, następnie Piotr Leśniczak, Emil Rau, a co fachowe oko trenera dostrzegło?
No na pewno zawodnicy, którzy byli wymienieni przez pana redaktora, rozegrali dobry sezon i to oni byli filarem tej drużyny. Bardzo mnie cieszy, że tą właśnie pałeczkę przywództwa w drużynie przyjmują zawodnicy, którzy przed sobą mają jeszcze bardzo dużo lat grania w koszykówkę i myślę, że to oni będą stanowić o sile tego zespołu przez najbliższe kilka lat, jeżeli oczywiście tylko uda nam się wszystkich tych chłopaków zatrzymać w pierwszej stolicy. Pozostali zawodnicy z drużyny uważam, że również dali z siebie wszystko. Niektórzy borykali się z jakimiś problemami, chorobami, urazami, ale jeżeli już się pojawiali na treningach, na spotkaniach, to widziałem, że dawali z siebie wszystko i indywidualnie nie chciałbym może nikogo wyróżniać, raczej podziękować wszystkim chłopakom za pracę i za zaangażowanie w trakcie trwania całego roku.
Jest zagrożenie, że ci najlepsi zawodnicy mogą opuścić szeregi MKK, są gdzieś kuszeni przez lepsze kluby, bogatsze, bardziej atrakcyjne finansowo?
Myślę, że najlepsi zawodnicy mogą mieć takie oferty z innych zespołów. Mam nadzieję, że oni pozostaną jednak u nas w Gnieźnie. Mamy dobrą atmosferę wokół koszykówki, wokół klubu. Cała organizacja wydaje mi się, że jest na dobrym poziomie. Oni się rozwijają z roku na rok przez te lata spędzone w Gnieźnie, więc mam nadzieję, że będą chcieli pozostać, cały czas grać dla naszej drużyny, rozwijać się właśnie w pierwszej stolicy pod względem koszykarski.
No i oby tak właśnie było, aby cieszyli nas, kibiców gnieźnieńskich, swoją grą oczywiście. Wspomniał Pan o drużynach młodzieżowych już tak tytułem końca. Czy zawodnicy młodzieżowi gdzieś pukają do tej pierwszej drużyny? Są godni następcy, rywale tych zawodników lepszych, aby, no bo ta rywalizacja w drużynie oczywiście jest potrzebna, to się przeradza wtedy na dobre wyniki w zespole.
Zdecydowanie tak. Praca w grupach młodzieżowych przebiega bardzo dobrze. Trenerzy tam pracujący wykonują w mojej opinii kawał dobrej roboty. Już w tym roku w zespole seniorskim mieliśmy zawodników takich jak Eryk Błochowiak z rocznika 2003, który potrafił wejść na boisko bez kompleksów i dobrze sobie radzić. Zadebiutowali w tym sezonie zawodnicy z rocznika 2004. Artur Kozłowski, Hubert Konowalski. Ci zawodnicy myślę, że potrzebują jeszcze po prostu trochę czasu i takiej pracy, zwłaszcza nad swoją motoryką, nad fizycznością, żeby sprostać rozgrywkom drugoligowym, ponieważ one już wymagają troszeczkę więcej siły fizycznej, ale potrafili zadebiutować, wejść na parkiet bez jakichś większych kompleksów i pokazać, że tkwi w nich potencjał. I myślę, że w rocznikach młodszych, w grupach młodzieżowych jeszcze występujących na poziomie kadeta, tam jest również kilku talentowanych zawodników, którzy za parę lat myślę, że będą już pukać do zespołu naszego seniorskiego i będą chcieli rywalizować o minuty.
Taka jest idea klubu, żeby przez to szkolenie, przez stworzenie odpowiedniej piramidy szkoleniowej młodzi zawodnicy z Gniezna wiedzieli, że sens trenowania nie jest tylko po to, żeby rozwinąć się i uciekać z tego miasta, tylko żeby mogli kontynuować jak najdłużej swoją karierę w Gnieźnie. Oczywiście, jeżeli ktoś z nich będzie miał predyspozycję, aby grać na wyższym poziomie, będziemy się bardzo z tego cieszyć, będziemy dumni z tego, że ten chłopak zaczynał w Gnieźnie, a teraz może grać na przykład na poziomie ekstraklasy. Także myślę, że to jest dobre miejsce dla rozwoju.
Najważniejsze, że są chęci u młodych gnieźnian i mieszkańców pewnie okolic naszego miasta, którzy dołączają do klubu, no i są głodni tej gry, głodni trenowania, no i też oczywiście później już zwyciężania, ale to już są następstwa. Najpierw trzeba chcieć grać, no kochać przede wszystkim ten sport, panie trenerze.
Tak, zgadza się. Tutaj trzeba przyznać, że koszykówka nie jest najbardziej atrakcyjną w chwili obecnej dyscypliną na świecie. No jednak tutaj w naszym mieście też większość dzieci garnie się do piłki nożnej i to ona zabiera najwięcej młodych ludzi uprawiających tych sport. Jednak coraz więcej ludzi garnie się do koszykówki, coraz więcej młodych ludzi się do niej garnie. Gdzieś tam zaczyna się już tworzyć taka tradycja koszykarska naszego miasta. Funkcjonują klasy sportowe o profilu koszykówki, gdzie młodzież trenuje pod okiem dobrych trenerów i mam nadzieję, że z roku na rok tych dzieci będzie coraz więcej i przez to będziemy mogli coraz więcej talentów właśnie wyłapać z Gniezna i okolic.
A czy zgodzi się pan trener z taką tezą, że w koszykówce jednak te warunki fizyczne odgrywają dużą rolę i z czasem zawodnik niestety nie będzie mógł być koszykarzem? Chodzi tutaj przede wszystkim o wzrost, gdzie zapisuje się na etapie tego kadeta, gdzie jeszcze te dzieci są oczywiście niższe. Nie wiadomo, jak on się mocno wybije. Mówię tutaj o wzroście, ile on urośnie. No i gdzieś tam się okazuje, że ma predyspozycję, ma talent, ale brakuje mu tego wzrostu i niestety tą koszykówkę musi zaprzestać uprawiać. No bo taki ten 1,80 m to chyba takie minimum, panie trenerze, do tego sportu. Czy się mylę?
Odnośnie warunków fizycznych, są one oczywiście ważne, jednak znam bardzo dużą ilość zawodników, którzy nie mają jakichś fantastycznych warunków fizycznych, ale potrafią to nadrobić jakimiś innymi elementami koszykówki. Koszykówka to jest sport dla inteligentnych osób i jeżeli ktoś jest sprytny, jeżeli ktoś potrafi wykorzystać swoje warunki, z reguły niższy zawodnik będzie bardziej szybki, niżsi zawodnicy lepiej sobie radzą w kwestii oddawania rzutów, są lepsi technicznie. Jeżeli ci zawodnicy wypracują u siebie pewne elementy rzemiosła koszykarskiego, to oni jak najbardziej tak mogą funkcjonować w tej dyscyplinie. Trzeba do tego dołączyć jeszcze aspekt taki psychiczny, czyli waleczność, takie cechy, które powodują, że zawodnik mimo małego wzrostu czasami może być takim i tak motorem napędowym dla całej drużyny. Także nie skreślałbym żadnego zawodnika, zwłaszcza w młodym wieku, kiedy nie wiadomo, jak jeszcze on się będzie kształtować do tego, aby uprawiał koszykówkę. Myślę, że to jest sport dla każdego i każdy może spróbować sił właśnie w tej dyscyplinie.
Przypomniał mi się taki dobry, dość znany zawodnik Allen Iverson, 1,83 m, no a był świetnym zawodnikiem, a więc można, można.
Zgadza się, takich zawodników naprawdę jest bardzo, bardzo duża ilość. Każdy swoje jakiś, powiedzmy, mankament można przekuć w swój sukces, także uważam, że wzrost nie jest takim głównym czynnikiem determinującym do tego, czy ktoś nadaje się do koszykówki, czy nie.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Drodzy radiosłuchacze, jeżeli macie zapał do koszykówki, chcecie ją uprawiać, to jak tutaj mogliście wysłuchać, chociażby z wypowiedzi pana trenera, wzrost nie jest przeszkodą, najważniejsze są chęci, determinacja, zapał. Dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem był Arkadiusz Konowalski, trener MKK Sklepu Polskiego Gniezno.
Dziękuję bardzo redaktorowi za zaproszenie i pozdrawiam wszystkich słuchaczy i wszystkich kibiców koszykówki z pierwszej stolicy.
A rozmawiał Szymon Malengowski. Dziękuję, do usłyszenia.
Gość Radia Gniezno.
Przewodnicząca podejmuje działania w sposób autokratyczny.
W naszym przekonaniu to nie jest słuszna droga.
Przeżyłem 2 tygodnie wycięte z życia.
Po godzinie 11.